Julia Wieniawa od lat jest najbardziej rozchwytywaną gwiazdą młodego pokolenia. Odkąd nawiązała romans z muzyką, organizatorzy wielkich festiwali biją się o podpisanie z gwiazdą kontraktów, by skutecznie przyciągnęła widzów przed telewizory. Nic więc dziwnego, że w sezonie letnim miała pełne ręce roboty. Krótko po TVN-owski Top of the Top Festival, gdzie wykonała kawałek na legendarnej scenie Opery Leśnej, 25-latka wzięła udział w konkursie na przebój lata Radia Z i Polsatu, będącego częścią festiwalu Magiczne Zakończenie Wakacji 2024. O ile występ w Sopocie wzbudził mieszane uczucia widzów, to już ten w amfiteatrze Kadzielnia wypadł śpiewająco, o czym dobitnie świadczyły komentarze na Instagramie. Gwiazda porwała publikę zgromadzoną w kieleckiej Kadzielni do tańca, wijąc się na scenie w kusym, poszarpanym, biało-granatowym topie i dżinsowej spódniczce mini. Gdy emocje po koncercie zdążyły już opaść, Wieniawa chwyciła za telefon i zamieściła post ze zdjęciami oraz nagraniami swoich pląsów na scenie. Kielce, ale było super wczoraj, napisała. Jak wam się podobał cały występ i nowa choreografia? Dziękuję za wszystkie głosy i wsparcie. W komentarzach nie mogło zabraknąć porównań do jej środowego koncertu w ramach Top of the Top, który wywołał skrajne reakcje internautów. Super, dla mnie lepiej niż w TVN, zauważyła jedna z użytkowniczek Instagrama. Wszak już od pierwszego dnia Sopockiego Festiwalu głośno było o poważnych problemach technicznych, wśród których największym problemem było nagłośnienie, które skutecznie utrudniło artystom śpiewanie, a widzom słuchanie. Celebrytka zdecydowała się wypowiedzieć w końcu w kwestii afery dźwiękowej i przyznała w odpowiedzi na komentarz, że miała poważne problemy z odsłuchem.